Piłka nożna to nie tylko sport, to wielki biznes, miliony kibiców i ogromne pieniądze. Zanim piłkarze wyjdą na boisko i rozlegnie się pierwszy gwizdek, są rzeczy, które dzieją się w tle. Jedną z nich jest walka o miejsce na koszulce. Dlaczego? Bo to miejsce, które ogląda miliony ludzi na całym świecie i każda firma marzy o tym, by właśnie tam umieścić swoje logo. Ja nazywam się Mikołaj, a to kolejny odcinek Luźnej Piłki. Jeżeli podoba Ci się to, co tworzę, zostaw lajka oraz subskrypcję, a także zajrzyj na mojego Instagrama, do którego link znajduje się w opisie. A teraz przechodzimy do dalszej części filmu.
Proszę Państwa, siadamy głęboko w fotelach, zapinamy pasy i startujemy.
W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące jedenastego Duma Katalonii jako nieliczny klub grała bez komercyjnego sponsora na froncie swoich koszulek. W zamian za to Barcelona nawiązała współpracę z organizacją charytatywną UNICEF, która zajmuje się opieką lekarską i pomocą w sytuacjach kryzysowych. W sezonie dwa tysiące pierwszym dwa tysiące drugim Fulham przywitało się z Premier League w koszulkach, które na froncie miały logotyp pizzerii Pizza Hut, która potem stała się jedną z najpopularniejszych pizzerii na całym świecie. Trykoty West Bromwich Albion z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć posiadały na froncie znak ukazujący przekreślonego papierosa. Co zabawne, palenie w tamtych czasach było wręcz normą. Klub z Florencji w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery na froncie swoich koszulek posiadał nazwę znanych gazowanych napojów cytrynowych marki seven Up. Drugim przykładem koszulki klubu z Florencji będzie sponsor, którego klub posiadał na froncie swoich koszulek w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Japońska firma Nintendo, która produkowała konsole oraz gry, była głównym sponsorem klubu z Włoch w tamtym czasie. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden klub z Neapolu podjął współpracę z firmą Mars, która promowała swoje słodkie batoniki na froncie koszulki Azzurrich. A czy Wam przypomina się jakiś nietypowy sponsor na koszulkach piłkarskich? Zostawcie swoją opinię w komentarzu. A to już wszystko w tym odcinku. Jeżeli podoba Ci się to, co tworzę, zostaw lajka oraz subskrypcję, a my niezmiennie słyszymy się za tydzień w czwartek. Cześć!